Boże, kto ma takie złe emocje? Stop nienawiści!
Mamo!
Córeczka? Córeczka!
Cześć, mamo. Słuchaj, ważna sprawa.
Może wejdziesz?
No tak, oczywiście.
Zapraszam.
Co tak oficjalnie?
A ty to co, córeczko? Przychodzisz sobie jak do hotelu. Albo się wyprowadzasz, albo sobie bywasz, kiedy chcesz.
Mamo, nie zaczynaj! Mimo że przychodzę tutaj co jakiś czas, to to wciąż mój dom.
Mnie to wciąż bardzo boli, że ciebie tutaj nie ma. Rozumiesz, ile to dla mnie stresu jest? <laughs> W ogóle cię to nie interesuje. Skończymy, czy będziemy tak tutaj dyskutować?
Salon?
Zapraszam.
Herbatki zrobić? Nie, nie, dziękuję.
A ja sobie zrobię.
Mamo, spieszę się.
No dobrze, to później sobie zrobię. No dobrze, to mów. Co się dzieje?
Uczniowie przeciw nienawiści.
Słucham? Artyści przeciw nienawiści. Widziałam przepiękny koncert, a pani Beata Kozidrak, jak ona się trzyma, ta babka to jest po prostu...
Nie, nie, nie! Uczniowie!
A możesz tak jaśniej?
Potrzebuję twojej pomocy.
Nic nie rozumiem.
Już ci mówię. Zawiązałam w szkole stowarzyszenie przeciw nienawiści. Będziemy razem walczyli z hejtem.
Czy to po...
Angielsku.
A, hejtem, nienawiść.
Nie! Nie hejtem. Hejt. Hejt to nienawiść.
Hejt, nienawiść. <laughs> No tak. No, pięknie, ale co ja mam zrobić? Poniedziałek, wtorek rano, środa, wieczór, piątek, noc i sobota i niedziela. Cały czas miłości moc. Nie w nienawiści, mówimy stop, bo... O! I jak?
Świetnie.
Poczekaj, jeszcze raz. Poniedziałek, wtorek rano, środa, wieczór, piątek, noc, sobota i niedziela.
Ale zapomniałaś...
Tak, tam było stop nienawiści. Sobota, stop nienawiści, miłości, moc. Pamiętam wszystko. Jak?
Idealnie.
Zobaczysz, jeszcze tylko 100 razy i będzie majstersztyk. Poniedziałek, wtorek rano, środa, wieczór, piątek, noc. Dzień dobry, Lizo.
Dzień dobry, pani mamo.
Zapraszam.
Zamknę.
Tak, poproszę, poproszę.
A Marta mówiła, że to będzie prowadzona przez jakiegoś psychologa?
A, psycholog, tak, będzie. Zaraz wszystko ci opowiem. Zapraszam do salonu. Za mną! Dzień dobry. Zapraszam. Elizo, zapraszam. Jessica, zapraszam. Proszę bardzo.
Fajnie tu macie, nie powiem.
A no tak, odnowione. Proszę siadać.
Już siadam. O, mega kanapa.
Cieszę się.
No, to o co chodzi z tym psychologiem, pani Beato?
Więc jak już wiesz, moja córka, Marta, Martunia, kochana córeczka naprawdę, wyprowadziła się ode mnie, co prawda. Jakoś sobie z tym radzę. Nieważne. Moja córeczka, Martunia, ona wymyśliła, żebyśmy tutaj w tym mieszkaniu mieli spotkania z psychologiem. To znaczy wy, uczniowie, żebyście mogli przyjść i porozmawiać sobie z psychologiem o sytuacjach związanych z hejtowością. W związku z tym jesteś tutaj. Ona jest taka mądra, wiesz. To wszystko dzięki niej.
A psycholog?
A, no właśnie, psycholog, no ja jestem nim.
Pani!
No, <clears throat> no tak, bo wiesz, ja mam bardzo duże doświadczenie życiowe. Jestem mamą i żoną i córką i naprawdę, i wnuczką jeszcze jestem, wiesz, i tak stwierdziłyśmy, że po co zajmować komuś czas, a ja mam go tak dużo, odkąd moja córka się wyprowadziła, naprawdę nie wiem, co mam ze sobą zrobić, więc potrzebuję misji w swoim życiu, żeby komuś pomagać. Tak więc ja wypełnię tą rolę najlepiej, więc <clears throat> koniec tematu, koniec o mnie. Powiedz mi proszę o swoich doświadczeniach z hejtowością związanych. <clears throat> Słucham.
Słucham?
<clears throat> Zacznij mówić proszę, bo niedługo kolejna osoba przyjdzie.
No, od czego tu zacząć? <laughs>
Najlepiej od początku. I'm so glad to be here. I'm so sorry. Zacznę mówić po polskiemu.
Wyśmiewano moją rodzinę.
So najpierw was wyśmiewanie mnie przez moje pochodzenie and accent.
Ja się spotykałam z tym Patrykiem.
Naprawdę nie wiedziałam, że on miał swoją girlfriend.
Cała klasa się na nią wzięła.
Dostawałam many, many wiadomości. No, messages, messages.
Unfollow na Instagramie.
And really bad komentarze.
Wkurzałam się, to było trudne.
And nikt, completely nikt understand. To była tylko którą uwierzył.
Plotka! Każdy.
Believe. To naprawdę straszne.
Ale powiedz mi, co z tym zrobiłaś?
Nic no, załamałam się.
I lost my pewność siebie, okej?
Zaufanie do przyjaciół.
They never byli my friends. Nigdy.
Przykre słowa i nagonka.
Wulgarność, nienawiść, just hate. Zniszczyły mi życie w szkole.
Zniszczyły mi życie w szkole.
Forever. Posłuchaj, zwierzyłaś mi się ze swoich doświadczeń, więc teraz powiem ci, co należy zrobić. Tylko proszę, niech to zostanie pomiędzy nami. Absolutely. Boże, to ma takie złe emocje. Stop nienawiści. Mamo! Córeczka? Może wejdziesz? Na pewno wejdę. Ja to po prostu nie wierzę. Jak mogłaś podać się za psychologa? Ja nie wiem, o czym mówisz. Mamo, coś ty im naopowiadała. Ja tylko wysłuchałam. I dałaś porady. Czy ty wiesz, co Eliza dzisiaj zrobiła? Przyszła z keczupem na lekcję i wylała na moją koleżankę. Na tą, co jej tak uprzykrzała życie? Krzycząc przy tym Ave Beata! Brawo! Ha! Moja dziewczyna! Ave Beata? Co to w ogóle jest? Założyłam klan walki z nienawiścią. Przecież ja już założyłam jedną grupę. Miałaś mnie tylko wesprzeć z mieszkaniem. W moim klanie jest więcej osób. Zobaczymy, jak długo. Forever. Co? Jessica tak mówi. Mamo, zabrałaś mi koleżanki. Nie. Tak. Nie. Tak. Nie. Tak. Nie. Tak. Nie. Tak. Nie. Tak. Ale to w dobrej wierze. A Jessica mówi more love, less hate. O, Jessica. Dzień dobry, pani Beatko.
Co się stało?
Proszę pani, ja understand. Pani cały trud włożony w to wszystko. Ale ta cała pogoń za tym pokojem to jest bardzo dangerous. Bardzo. I to wpędziło w jeszcze większy hejt. To jest bardzo niebezpieczne, very niebezpieczne.
Ale...
Ja się wypisuję.
Słucham?
Dość. I'm sorry.
Wypisuję się.
Goodbye. Do widzenia.
Dziękuję. Elo.
Ale... Mamo? Córeczko?
Ja cię przepraszam.
Nie, to ja ciebie.
Nie, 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 to ja ciebie przepraszam.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. Nie możemy tak. Tylko miłością zwalczymy nienawiść.
Psycholog przychodzi jutro o 12:00.
Dobrze. To ja zostanę, by...
Nie.
Dobrze. Zostawię was same.
Dziękuję.
Córeczko, kocham cię.
Ja ciebie też.
Ja ciebie bardziej.
Ja.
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 Herbatki?
Poproszę.
Zapraszam. Tylko miłością zwalczymy nienawiść. Idę, idę.